10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wystartowało tworzone przez studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej Radio SIM. Radio studenckie, internetowe, muzyczne.
Idea zrodziła się we wrześniu, kiedy rozpoczął się nowy rok akademicki, no wrzesień, październik, i wówczas tak pomyślałem, że warto by stworzyć coś, co da możliwość jeszcze większego rozwoju studentom Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w zakresie zawodu dziennikarza.
Na początku nie chciałam w tym uczestniczyć, ale przy namowie reszty ekipy mówią, chodź, spróbujemy czegoś nowego. Będzie śmiesznie, wesoło, będzie coś dla studentów.
Nazywam się Szymon Gąsiorowski, drugi rok dziennikarstwa. Jestem odpowiedzialny za SIM Wkręty. Razem z Mikołajem Warzydrągiem będziemy przedstawiać wpadki telewizyjne, radiowe dziennikarzy, polityków, aktorów.
Witam, Mateusz Wójtowicz, dziennikarstwo. W SIM Radio jestem odpowiedzialny za reportaże, które będą co 2 tygodnie. Przygotowuję je wraz z Karoliną. Również za felietony autorskie, które mam nadzieję będę miał czas pisywać i wygłaszać w Radiu SIM przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu.
Jestem odpowiedzialny za redakcję SIM Granie, czyli wszystkich realizatorów, którzy są w radiu, którzy realizują audycje. Odpowiadam za to, żeby dobrze wykonywali swoją pracę. Ponadto zajmujemy się montowaniem różnych audycji, zajmujemy się opisywaniem muzyki. Po prostu dzięki nam reszta redakcji może swoje audycje prowadzić.
Obowiązków jest oczywiście bardzo dużo w tym wszystkim, bo radio to jest bardzo poważna sprawa. To jest rzecz dla pasjonatów, naturalnie. Zawsze jeżeli mamy jakieś pasje, to się lepiej pracuje. Natomiast zorganizowanie pracy w radio to są różnego rodzaju trybiki, które muszą razem funkcjonować.
Mamy muzykę, której słuchają wszyscy. Mamy różne audycje bardzo tematyczne. Tak na dobrą sprawę na każdy temat, więc wszyscy znajdą coś dla siebie.
Lubię pracę w radiu. Lubię i w tym Radiu SIM możemy realizować swoje pomysły.
Myślę, że to rozwija, a rozwój zwłaszcza w moim wieku i na moim kierunku jest bardzo potrzebny. To pomoże mi w przyszłości pracować lepiej, sprawniej, szybciej.
Zaczynam swoją pracę w redakcji Sim Cafe. Będziemy się zajmować informowaniem studentów o jakichś wydarzeniach kulturalnych, o tym, co można obejrzeć, co można przeczytać, jakieś nowości, jakieś premiery, które pojawiają się w kinie, też nowości w teatrze, nowości książkowe, co warto przeczytać, obejrzeć. Będziemy też się zajmować podróżami, jakie miejsca warto odwiedzić.
Będę w redakcji SIM Sport. Praca w niej będzie polegała na tym, że codziennie 15 minut będzie poświęcone informacjom o sporcie z świata, również w Polsce. Będziemy mówić o różnych dyscyplinach, na różne tematy. Również w weekend będzie dłuższy program.
W końcu jakieś radio, które będzie trafiało do samych studentów, bo tak jest nakierunkowane, żeby słuchali to studenci, młodzież, ogólnie młodzież. I żeby to był taki głos studentów do studentów i żeby można się było rozwijać, zobaczyć coś nowego, czegoś nowego się nauczyć. No, w przyszłym zawodzie na pewno się to przyda.
Dobra muzyka, konkretna publicystyka, którą mam zaszczyt sam współtworzyć. I co jeszcze? Myślę, że taki młody, świeży powiew nowego polskiego dziennikarstwa.